Witajcie na kanale Somsiad&Somsiad News. W dzisiejszym odcinku poruszymy sobie wyścig o pałac prezydencki, czyli między statystyką a rzeczywistością. Wgłębimy się w temat statystyk, wielu tak naprawdę artykułów dotyczących poparcia dla danej osoby z wiodących partii. Jak wiemy, wybory prezydenckie w Polsce to nie tylko walka programów, ale również bitwa o zaufanie wyrażane w sondażach. W 2025 roku mamy aż 13 kandydatów, ale tylko trzech graczy jest z szansą przejścia do drugiej tury. Rafał Trzaskowski z Koalicji, Karol Nawrocki popierany przez PiS i Sławomir Mentzen z Konfederacji. Dlaczego ich wyniki wahają się nawet o 7 punktów procentowych między różnymi ośrodkami? Jakie czynniki decydują o tym, kto dziś prowadzi i dlaczego Magdalena Biejat z Lewicy czy Szymon Hołownia z Trzeciej Drogi pozostają w cieniu? Postaram się Wam przybliżyć te ciekawe tematy. Aktualny rozkład sił to walczy o fotel. Jak wiemy, Rafał Trzaskowski, lider Koalicji Obywatelskiej, może troszeczkę ochłonąć, ponieważ jego poparcie sięga od 30,4 punkta procentowego do praktycznie że 36%. Dlaczego on prowadzi? No na pewno z wielu przyczyn, a przede wszystkim rozpoznawalność jako prezydent Warszawy i uczestnik poprzednich wyborów w 2020 roku. Ma <clears throat> silną bazę w dużych miastach. W Warszawie popiera go 62% wyborców. Program ma progresywny, postuluje za liberalizacją aborcji, likwidację funduszu kościelnego, integrację z Unią Europejską, co tak naprawdę przyciąga bardziej takich lewicowych wyborców, ale jak wiemy, aktualna partia rządząca jest bardziej lewostronna niżeli prawostronna. I na jego w sumie też korzyść wpływa kryzys PiS, gdzie jest wiele w sumie afer rządzących wokół IPN, co dosyć osłabia konkurencję. Drugim kandydatem jest Karol Nawrocki, który jest teoretycznie niezależnym kandydatem, jak on twierdzi, ale jest popierany z ramienia PiS. To jest w sumie, można powiedzieć, pretendent z wielkimi ambicjami, bo ma poparcie 24,9 punktów procentowych do 27,6 punktów procentowych. Tak naprawdę kampania jest oparta na programach socjalnych 800+, 13 emeryturze i narracji obrony tradycji. W początku kwietnia zyskał 7,5 punkta procentowego, głównie na wschodzie Polski. Tak naprawdę patrząc na jego wystąpienia, no to troszeczkę brakuje mu charyzmy i jest to osoba, która jest wybrana spośród takiej niewiadomej części, można powiedzieć, PiSu, o której zbytnio wcześniej nie mieliśmy możliwości usłyszeć, ale wydaje mi się, że to jest osoba, która przejdzie do drugiej tury, tak jak Rafał Trzaskowski.
Trzecim już ostatnim kandydatem jest ten czarny koń w tym wyścigu, czyli Sławomir Mentzen z Konfederacji. Można powiedzieć nawet, że jest takim buntownikiem z TikToka, gdzie jego średnie poparcie wynosi od 11,3% do 19,4%. W marcu 2025 roku sięgnęło 19,4%, ale do tak naprawdę połowy kwietnia spadł o 7,5 punkta procentowego z powodu konfliktu z Grzegorzem Braunem. W większości tak naprawdę jego elektoratu to są młodzi mężczyźni w wieku 18-30 lat. W tej grupie zyskał około 28% popierających go. Jego hasła m.in., że niskie podatki, weto dla unijnych regulacji, jak wiadomo, są dosyć ciekawe i przyciągają dosyć wielką rzeszę fanów takiej polityki. No a tutaj możemy zwrócić sobie uwagę na pozostałych kandydatów, między innymi na Szymona Hołownię, gdzie jego średnie poparcie to jest od 3,6 do 7,3%, ale tak naprawdę brak jakiegokolwiek przekazu i w całej drodze do zostania prezydentem tak naprawdę niby jest też jakąś tam drobną konkurencją dla Rafała Trzaskowskiego, bo też jakby startuje z ramienia tych partii zjednoczonych, ale to wiadomo, jest jak jest. No i ostatnia też również lewicowa osoba, czyli Adrian Zandberg, znany jako Duńczyk, który ma 3,1% do 4,4 punkta procentowego. To w jego karierze wynosi wzrost o 3 punkty procentowe. Dzięki tak naprawdę krytyce tego, co robi Mentzen. Dlaczego tak naprawdę sondaże się różnią? Wymienię wam cztery kluczowe czynniki, czyli telefon, internet i ulica. IBRiS dla polityki stosuje wywiady face to face, faworyzuje starszych i mniej mobilnych wyborców, dlatego Trzaskowski ma 30%, a Mentzen tylko 12%. Kolejną kwestią są terminy badania, gdzie tutaj występuje tak zwany polityczny rollercoaster, w którym wiele tak naprawdę się dzieje, wiele osób tak naprawdę traci, zyskuje poparcie. 17 kwietnia ujawnienie afery finansowej w IPN, Nawrocki traci 3 punkty procentowe w sondażach. 17 kwietnia debata w Końskich, Mentzen zyskuje 4 punkty procentowe po ataku na Trzaskowskiego, oczywiście słownym ataku. Różnice między badaniami, między innymi na przykład Trzaskowski ma 31,7 w United Surveys, ale 30,4 w IBRiS. Efekt spadku po kontrowersjach, między innymi w sprawie wydatków kampanijnych. Tak naprawdę, czy liczby kłamią, czy nie, no też to jest zależne od wielkości próby. W United Surveys margines błędu wynosił tak plus minus 3%. Różnica między Trzaskowskim a Nawrockim może być statystycznie nieistotna, ale wiadomo, każdy procent się liczy w późniejszym czasie. W IPSOS margines błędu wynosił plus minus 4%. Wyniki dla Biejat mieszczą się w przedziale 2 i 4 do nawet 10%, jeżeli sobie sumujemy wszystko. Przyjmując, że średnie wynosi 6,4%.
Sondaże dla mediów prorządowych, na przykład TVP Info, często zawyżają poparcie Nawrockiego poprzez dobór pytań lub na przykład próby, na przykład starsi respondenci. Sondaże dla opozycji, na przykład Polityka, podkreślają spadki PiS i wzrosty koalicji, co może wpłynąć na deklaracje poszczególnych osób. Tak naprawdę, jakie są prognozy i scenariusze, w szczególności na drugą turę? W scenariuszu pierwszym powtórka z 2020 roku, czyli walka pomiędzy głównymi partiami PiS i PO, czyli Trzaskowski versus Nawrocki, szansa 65%. Trzaskowski zgarnia głosy Hołowni 7,3, Biejat 6,4, a Nawrocki może zebrać część elektoratu Konfederacji. Tak naprawdę w drugim scenariuszu, gdzie mamy Trzaskowski versus Mentzen, jest największa szansa, żeby tutaj ugryźć tego głównego konia, jakim jest Trzaskowski, ponieważ zbierze on zdecydowaną większość głosów od PiSu i może tak naprawdę Grzegorza Brauna. Tak naprawdę wydaje mi się, że jest tutaj największa szansa na to, aby osoba spoza jakby tych dwóch głównych partii mogła właśnie dostać tą, w cudzysłowie, koronę prezydencką i możliwość sprawowania tego urzędu. Tak będzie, że Mentzen jednak się dostanie do drugiej tury, tego nie wiemy, czas pokaże. Tak naprawdę, co decyduje o samym wyniku? Frekwencja w miastach. Jeśli w Warszawie i w Krakowie, czy też nawet w Poznaniu zagłosuje ponad 70% osób, Trzaskowski wygra w pierwszej turze. Młodzi wyborcy 18-30 lat, 44% z nich popiera Mentzena. Ich mobilizacja może zaskoczyć, bo jak wiem, młody elektorat jest bardziej skłonny do oddawania głosów. Też wybory prezydenckie różnią się frekwencją, ponieważ mniej osób pójdzie na nie głosować po prostu. To jest dosyć ciekawe. Przynajmniej tak było lata, lata wstecz. Tak naprawdę też afery mają ogromny wpływ, bo każda nowa taśma, na przykład korupcja w IPN, może przesunąć punkty procentowe głosów o, nie wiem, dajmy na to 5-6% dla danego kandydata w górę bądź w dół. Tak naprawdę różnice w sondażach to nie błąd, tak, to nie błąd, lecz odbicie złożoności elektoratu, też tak naprawdę sposobie prowadzenia tych badań przez firmy, które je prowadzą. Dzisiaj Trzaskowski jest faworytem, ale Nawrocki i Mentzen walczą o każdy punkt procentowy. I tu jest kluczowe pytanie, czy młodzi mieszkańcy wsi pójdą do urn i tak naprawdę czy któryś z tych, w cudzysłowie, ciemnych koni, tak jak jest Mentzen, zaskoczy? Odpowiedź tak naprawdę poznamy z początkiem i połową maja. Dziękuję za wysłuchanie. Mówił dla was ja, czyli Sąsiad. Na razie, hej.